O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji w postaci pięknej, a zarazem pouczającej partii z roku dwa tysiące dziewiątego. Moi drodzy, to wszystko miało miejsce w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dziewiątym roku. Mark Esserman kontra Thomas J. Bartel. No, brzmi jak jakiś gangster, oni tam mają te skróty J J, J J R i inne O Gs. No dobra, moi drodzy, Smith-Morra Gambit będzie grany, więc y, będzie ostro, powiem tyle. Kawka, herbatka w dłoń, siadajcie wygodniej, jedziemy. cztery C pięć, obrona sycylijska i często posunięcie D cztery przygotujemy sobie skoczkiem F trzy. Tutaj D cztery idzie w jeden. W drugim posunięciu Smith-Morra, moi drodzy, D cztery jest bite. I tutaj bicie hetmanem jakby nie faworyzuje białego w żaden sposób, no bo skoczek wchodzi do gry, jest tempo, czarnemu nic nie doskwiera. Dlatego też częściej gra się C trzy, żeby zaciągnąć rywala tutaj na C trzy. No i sytuacja ma się następująco. Są otwarte linie C i D. Są o, gońce, moi drodzy, które na mm, diagonalach mogą się pojawić za moment. No i jakby nie było, w tym rozwoju jesteśmy troszeczkę lepsi. Mamy piona centralnego, grabiącego przestrzeń i skoka w grze. Coś za coś, za piona mamy rozwój, chociaż czarnemu nic nie powinno doskwierać. Skoczek C sześć, po prostu skoczek F trzy, D sześć, bierzemy pod kontrolę pole, moi drodzy, E pięć, goniec C cztery, E sześć. No, wiadomo, może w planie jakieś D pięć kiedyś, może kiedyś tak. To jest jedna z możliwości. No, w Sycylu często dążymy do D pięć w dalszej fazie gry. Być może hetman na C, wieża na C. Wiadomo, linia C półotwarta, chcemy tam swoje ciężkie figury. Biały pewnie pójdzie w krótką roszadę, wyprowadzi gońca, zagra gdzieś hetmanem, a przyjdzie wieżami. No to mniej więcej tak może wyglądać rozwój przez kilka kolejnych posunięć. Goniec C siedem, hetman E dwa, skoczek F sześć, moi drodzy, wieża D jeden, nie ma co się modlić. Zwróćmy uwagę na fakt, że wieża stoi na jednej linii z wrogim hetmanem i to często dla hetmana nie jest dobra informacja. Być może hetman C siedem teraz. Tutaj idzie piątka, zobowiązujące posunięcie, być może chcą przytrzymać pole za ucho F cztery. No, tym samym, moi drodzy, zwróćmy uwagę na to, że słabnie pole D pięć, kontrola pola D pięć, więc jakby na dwa tempa poszedł tutaj czarny, grając E sześć i teraz E pięć. Zazwyczaj jak możemy zagrać E pięć, to idziemy w jedno tempo, jak na przykład w Najdorfie, moi drodzy. Goniec E trzy, kończymy rozwój, połączone wieże, krótka roszada ze strony czarnych, wieża A C. Czyli to są idealne miejsca dla wież. Dlaczego? No bo to są półotwarte linie, kurde lebele. W tym momencie mm, goniec D siedem poszło w partii. Pytanie jest takie, czy można by było gońcem na E sześć zagrać. No oczywiście tak, żeby wziąć pod kontrolę pole D pięć w razie bicia możemy, moglibyśmy pokusić się o coś takiego. Oczywiście pytanie, czy to trzeba by było bić, co na to silnik. No mówi, że bicie ok, chociaż B cztery nawet. Nawet B cztery. Z jaką ideą B cztery? Żeby zaciągnąć skoczka tutaj, wybić, trzasnąć, moi drodzy, i zabić teraz tutaj, ze względu na to, że jest po prostu związanką.
E, wrócimy do partii na sekundkę. Aha, bo skoczek oczywiście bronił tutaj. E, wyłączymy te wstrętne silniki. Goniec D siedem, wstrętne. No ale wiadomo, no, używa się tak. To nawet tutaj szachiści wyższej klasy gdzieś tam, nie wiem, przedstawiają partię Carlsena, też podpierają się silnikiem w kontekście tego, czy nie plotą głupot. No więc to jest, to nie jest żadna tajemnica. A trójeczka, moi drodzy. Bierzemy pole B cztery pod kontrolę, a w ogóle w planie jest zagranie B cztery pionem. W razie jakichś napadów goniec może odejść, czy B cztery w ogóle będzie działał prewencyjnie, żeby skok na A pięć nie przyszedł, bo w Sycylu często ten skoczek przez A pięć albo E pięć, moi drodzy, chce dostać się finalnie na C cztery przy wsparciu wieży. No ale dobra, A sześć. A sześć i B pięć to są jakby, to jest standard. To jest w Sycylu standard, więc to warto mieć na uwadze. B cztery, B pięć, goniec B trzy, <clears throat> no spokojnie. No i tutaj można było kontynuować rozwój typu wieża, moi drodzy, C osiem. No prawdopodobnie skoczek D pięć tym pole mógłby się zainteresować. Ogólnie jeżeli pion stoi na E pięć, to pole D pięć mocno słabnie u czarnych i właśnie chcemy tam wstawiać swoje bierki. Jakieś tam, nie wiem, bicie, czy to pionem wybić, wygonić skoczka, czy to gońcem wybić, to byłyby możliwości, tak. Wracamy do partii. Tutaj jednak goniec E sześć. Mhm. Chcą to pole przytrzymać. No i teraz tak naprawdę bicie było jak najbardziej e, możliwością. No i pytanie jest takie. Czy uda się czarnym zagrać D pięć? No bo czarne marzyłyby o posunięciu D pięć. Miejmy na uwadze fakt, że tutaj wieża cały czas straszyłaby hetmana, więc jakby skoczek gdzieś odszedł, to zawsze nastąpić by mógł strzał tutaj. Dobra, tutaj goniec E sześć, ale tu skoczek D pięć. Wstawiony, moi drodzy, pięknie. No nie można tolerować tej bestii za bardzo tutaj, więc po prostu wybicie gońcem i nie idzie goniec bije, tylko E D. No bo jak goniec by wybił, to skoczek sobie odbił, tak? No szkoda tego gońca białopolowego. Skoczek jest pod biciem, skoczek odchodzi na B osiem i podsumujmy pozycję. Para gońców u białych, biały ma więcej przestrzeni, a, no i lepszą koordynację figur. Wieża na C, lepiej jest rozwinięty tutaj, nie są połączone wieże. Skoczek wrócił do bazy, moi drodzy, hetman jeszcze do gry nie wszedł. Ktoś mnie tutaj zaprasza do gry, ale w tej chwili niekoniecznie. I teraz pytanie jest do Was. Jak wykorzystać przewagę przestrzeni, przewagę rozwoju, bo takowo mogą pochwalić się tutaj białe, moi drodzy. No to proszę, co byście zagrali tutaj? Co poszło w partii? W partii, moi drodzy, poszedł ciekawy ruch, a mianowicie skoczek bije pięć. No, czarne przyjęły ofiarę skoczka. Jest to poświęcenie materiału, moi drodzy, za to, żeby otworzyć linię D. D bije pięć, no i oczywiście D sześć. Goniec ma ciasno, więc prawdopodobnie wybić trzeba. No i teraz goniec C pięć. Chodzi o to, że związaną figurę będziemy łapać. Tutaj można było na spokojnie zagrać sobie skoczek C sześć i pozwolić na odbicie na D sześć. Jakiś tam hetman C siedem, goniec A dwa, żeby nie pozwolić na te, moi drodzy, widły, widełki. No i zaraz wieża C D i walczymy o linię. Skoczek E siedem, wieża C D.
Mm, tak jak mówiłem, skoczek G sześć. Biały jest lepszy. Na ile ciężko powiedzieć. Tutaj czarny uznał, że materialnie może to sobie tak wykalkulować, że będzie nawet do przodu. Pogoniec bije C pięć, wieża bije D osiem. No tam hetmana czarnej. Nie odbijają od razu, tylko mają jeszcze taki in-betweener, czyli wbicie z szachem na F dwa, bo i tak tutaj goniec podwisa, więc najpierw jeszcze wtrąciły na F dwa, hetman bije F dwa i dopiero teraz wieża odbiła D osiem. Podsumując, moi drodzy, znaczy podsumowując materiał, czarnemu tutaj nic nie doskwiera, tylko że problem jest z rozwojem. Figury białych stoją lepiej, zdecydowanie. A, nierozwinięta figura, wieże niepołączone. Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. I co, teraz jakieś wjazdy na siódemę? No być może. Jest lepszy ruch. Co zagrały białe w tym miejscu, moi drodzy? Pytanie do was. Białe czają się na punkt F siedem, tylko że skoczek to przesłania. No to jak nam coś przeszkadza, no to proszę bardzo G cztery. Jeżeli tutaj, to tutaj, tak? Wiadomo jak jest. No okazuje się, że problematyczne kwestie pojawiają się, bo skoczek jak odejdzie, to tak padnie F siedem, wieża zawsze może się wdiablić tutaj, jakaś furtka dla króla zawsze. Bardzo dobrze współpracują te figury, czego nie można powiedzieć o figurach czarnych. No można by było zagrać sobie jakieś hasze, żeby nie pozwolić na G pięć, chociaż uparcie mogłyby w to iść białe mimo wszystko. Tutaj poszło, moi drodzy, A pięć, no niestety G cztery. Tragedia się dzieje. Skoczek, moi drodzy, z F na D siedem, hetman B F siedem. Nic się oczywiście wielkiego nie dzieje, bo król H osiem i czarny sobie myślał, że no dobra, w materiale jest równo, za momencik te swoje figury jakoś do gry e, włączę, połączę wieżę, no i będziemy grali. Grali albo i nie grali. Hetman E siedem z tempem na wieżę. Wieża F osiem, skok broni, wszystko się trzyma. Pytanie jest takie, co grać teraz? Kolejny z kulminacyjnych momentów w tejże partii, proszę Państwa. No to pytanie, co zagrały białe? O, padają dwa posunięcia i kończy się partia, czarne poddają, niestety. <laughs> Dlaczego? Znaczy, co poszło w ogóle? Jak to? Jak do tego doszło? Nie wiem, że tak zacytuję. Tym posunięciem jest, moi drodzy, hetman tłuczący wieżę na F osiem. Właśnie fajne jest to, że jeżeli mamy przewagę jakości, to tę przewagę jakości możemy po prostu zwrócić w dogodnym dla nas momencie, dokonując tak zwanej transformacji przewagi. Czyli tutaj materiał troszeczkę oddajemy, na swój sposób zwracamy jakość, ale mamy pozycyjnie to ugrane. Powierza, moi drodzy, C osiem. Czarne poddają partię, pytanie dlaczego? No, pff, wisi skok. Król nie podejdzie, żeby bronić. Wieża jest cały czas tutaj, moi drodzy, niemobilna, ze względu na to, że musi pilnować skoczka. Jak skoczek by odszedł, to wieża spada. Najlepsza kontynuacja, która mogłaby się pojawić dla czarnych, to jest po prostu skoczek z B na D siedem, oddać trzeba wieżę. No ale słuchajcie, Goniec z wieżą na skoczka to jest raz, ale dwa jest to, że tu jest związanie. Cały czas motyw związania jest wredny. Dlaczego? No bo idzie A cztery i napadamy. Bić nie można, wyłączymy tutaj gościa, a ten gościu broni tego gościa, który jest związany. I niestety król też nie może przyłączyć się do obrony. Wszystko leci, płaczą dzieci, kurde lebele. Thomas J. Bartle. No, zbieżność nazwisk. Eee, skapitulował w tej partii. Smith Mora Gambit, moi drodzy, ciekawe linie. No, wiadomo, jak czarny się tutaj na spokojnie dorozwija, to jesteśmy białymi bez piona. Ale grając sobie w necie na trzy, pięć plus trzy, dziesięć plus pięć, no jakiekolwiek tempo, wiadomo, towarzysko, można sobie popróbować. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że partia się podobała, dajcie znać i co. Do następnego, pozdrawiam serdecznie.